Hej kochani, pozdrawiam Was z mojego codziennego spaceru. Idę tak sobie i tak sobie myślę, e, gdzieś tam ponoć szaleje jakaś plandemia straszna i zabija ludzi jakimś pomorem. Ponoć jest na to jakiś cudowny eliksir. Chociaż ja wiem, czy on taki jest cudowny. Kwestia spojrzenia, jak na to właśnie, poprzez jakie emocje na to wszystko patrzymy. Tak jak mówię, ja sobie tutaj spaceruję w lesie. No, jest tak zimowo. Trochę śniegu gdzieś tam jeszcze się uchowało. Także no, widać, że to jest grudzień. Wiecie co, no docierają do mnie te wszystkie informacje. O, włosy mi się tutaj... Muszę się poprawić, sorry. <laughs> Docierają oczywiście do mnie te informacje yy, nawet przez internet, no bo yy, tak jak już kiedyś wspominałam, nie oglądamy, nie mamy telewizji yy, tej, że tak powiem, tego głównego ścieku i, i nie oglądam, bo po prostu stwierdziliśmy z mężem ponad rok temu, że mm, to jest pandemia strachu, pandemia strachu i nie chcemy się nakręcać. I powiem Wam, że no dobrze nam to wyszło, bo tak jak mówię, wszystko zależy od tego, poprzez jakie emocje patrzymy na tą całą sytuację. Ja wiem, że może łatwo jest mówić mi, która mieszka sobie w domku, gdzieś tam na jakimś zadupiu, codziennie chodzi sobie do lasu na spacer i mi może być łatwo, bo, no bo, że tak powiem, nie dopuszczam tego do siebie, ale właśnie nie dopuszczam tego do siebie, bo staram się patrzeć poprzez pryzmat tego, że jesteśmy teraz w takim wielkim czasie próby dla nas wszystkich. Mam wielu znajomych, którzy niestety ulegli, ulegli tym takim niskim emocjom, niskim wibracjom, wibracji strachu przede wszystkim, bardzo wyniszczającej wibracji, również e, wibracji złości, bardzo, bardzo jest to e, niska wibracja, która, no, która, że tak powiem, wyniszcza nas od środka, nas i nasze otoczenie. Dzisiaj moja znajoma Julia, pozdrawiam Cię, kochana, właśnie powiedziała, że ma teraz taki okres, w którym w którym robi czystki <laughs> w relacjach. Ja taki okres przechodziłam jakiś czas temu i powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo oczyszczające, żeby wybierać, rezygnować, znaczy może nie rezygnować, bo to jest, bo to jest źle powiedziane, ja nie zrezygnowałam, tylko odpuściłam sobie zabieganie o relacje, które ze mną nie rezonują i które wyniszczają mnie, wyniszczały, no bo już teraz staram się e, unikać takich relacji. Jest to trudne, bolesne, bolesny proces jest to, bo często są to relacje, z którymi jesteśmy związani poprzez właśnie więzy rodzinne, również w pracy. I to jest właśnie, to jest właśnie najtrudniejsze, ale jest to do zrobienia. Można po prostu ograniczyć te relacje na tyle, żeby nie wzbudzały one w nas już takich ogromnych emocji. Mi się to udało, chociaż przyznam, jeszcze, jeszcze niektóre relacje jest mi trudno odpuścić i, no i zmagam się z tym. No ale to jest proces i, i nie jest to łatwy proces. Jednak warto go przeprowadzić, warto przeprowadzić taki proces. Tak więc, moi drodzy, szukajmy relacji, które z nami rezonują, które, które nas wspierają, dzięki którym możemy, możemy wzrastać, możemy się rozwijać i poszerzać naszą świadomość, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli czujesz, że coś cię dener- ktoś cię denerwuje, ktoś wprowadza cię na bardzo niskie wibracje właśnie strachu, złości, e, jakiegoś zniechęcenia i po, po spotkaniu z taką osobą, czy po przebywaniu z taką osobą czujesz, że czujesz się taki wypompowany, jakby ktoś, e, nie wiem, wyssał z ciebie całe powietrze, no to myślę, że każda, każda osoba, która ma chociaż trochę wyczucia i świadomości w sobie, zrozumie, że taka relacja nie jest jej potrzebna, że trzeba odpuścić tą relację. I podobnie jest też z przekazami, które do nas właśnie przychodzą poprzez różnego rodzaju media. Ja nie mówię, że mamy zupełnie odciąć się od wiadomości tego, co się dzieje w kraju, w świecie. Trzeba wiedzieć, ale trzeba też nauczyć się weryfikować te informacje i Nie dopuszczać do siebie um, uczucia strachu. Przede wszystkim uczucia strachu i uczucia złości, na to uczulam. Ja niestety sama też popadam jeszcze w takie emocje, dlatego kiedy widzę, że jest już za dużo tych informacji właśnie z przekazem strachu, czy właśnie złości, jakiejś zawiści, odcinam się. I to jest najlepsze, co mogę zrobić. I to samo właśnie też robię w relacjach. Jeżeli jakaś relacja, jakaś osoba wywołuje we mnie za dużo właśnie jakichś takich niskich wibracji, odcinam się, no bo tego potrzebuję. Sama też staram się, mam nadzieję, że mi się to udaje, chociaż nie jestem idealna i zawsze to podkreślam. Każdy z nas jest tylko człowiekiem, każdy z nas jest w różnym etapie swojego życia i swojego rozwoju oraz swojej świadomości. Ja staram się to akceptować. Ojejku, zacięłam się. <laughs> Właśnie chodzi mi o to, że staram się akceptować właśnie różne poziomy świadomości i rozwoju danej osoby, jednak osoby, które są na jakichś zupełnie innych wibracjach niż moje, no staram się ich unikać. Także w sumie się trochę poplątałam, co Wam chciałam przekazać. Ogólnie chciałam Wam powiedzieć, że mm, powinniśmy weryfikować informacje, jakie do nas docierają. E, odciąć się od tego, co powoduje w nas strach, złość, jakąś zawiść, bo tego nam nie potrzeba w dzisiejszych trudnych czasach. E, a niestety media głównego ścieku e, generują w większości tylko takie emocje. No ewentualnie jeszcze jakieś głupie ogłupienie, e, nie wiem, typu jakiś serial brazylijski albo jeszcze jakieś inne programy rozrywkowe, ale to jest odwracanie uwagi od tego, co jest ważne. A ważne jest to, żebyśmy nie poddawali się tym, tym niskim wibracjom, jakie, jakie właśnie chce w nas wzbudzić system. I właśnie o to chodzi. System próbuje nas sobie podporządkować, no ale podporządkować sobie właśnie poprzez uzależnienie od różnych rzeczy. <laughs> Na przykład takich, chcesz pójść do kina, chcesz wyjechać na wakacje, to musisz być grzeczny. A jeżeli będziesz niegrzeczny, to ci nie pozwolimy. Jeżeli jesteś grzeczny, no to musisz przyjąć jakiś ten cudowny preparat, który mamy dla ciebie, który cię zbawi.
Hmm. Tylko czy ci zbawcy mają dobre zamiary wobec nas? Zastanówmy się trochę nad tym, co ci podpowiada twoje serce. Jak w tym wszystkim są twoje emocje? Co kieruje tobą, kiedy, kiedy idziesz wziąć ten cudowny eliksir? Czy to jest nadzieja, że on ci pomoże rzeczywiście? Czy to jest strach, że nie będziesz mógł wyjechać albo, nie wiem, stracisz pracę? Jakie emocje tobą kierują? Co ci podpowiada serce? Jeżeli kieruje tobą strach, złość albo jakaś nienawiść lub, nie wiem, ochota zysku, yy, albo udowodnienia komuś czegoś, no nie wiem, to nie są zbyt dobre emocje do podejmowania takich ważnych decyzji. Ech, trochę się rozgadałam, trochę jest tutaj um, moich poglądów. Ja wiem, że moje poglądy y, różnią się od <laughs> większości poglądów y, mojego otoczenia, ale stwierdziłam, że już czas nimi się podzielić i poszukać ludzi, którzy rezonują tak jak ja, którzy mają podobne poglądy do mnie, bo <laughs> cóż, jeżeli mam tworzyć relacje, to chcę z osobami, które są świadome i rezonują ze mną. Więc jeśli ze mną rezonujesz, to pozdrawiam Cię i życzę Ci wszystkiego dobrego. Z miłością, zaufaniem i akceptacją tego, kim jesteś. Trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie.